Siemka widzowie, oto poradnik, jak włączyć szybko i łatwo dwa L. Zapraszam do oglądania. Wpi- Wpisujemy na naszej przeglądarce internetowej Epic Games lub wchodzimy link w opisie. Klikamy w prawym górnym rogu zaloguj się. Ja szybko się zaloguję przez platformę Google. Gdy jesteśmy zalogowani na nasze konto, klikamy konto. Wezmę sobie na polski, żeby było Wam lepiej. Hasło i zabezpieczenia. Schodzimy na sam dół. I tutaj mamy logowanie dwuetapowe. Mamy aplikacja uwierzytelniająca innej firmy, czyli pobieramy aplikację, skanujemy kod Q R, wpisujemy kod zabezpieczający. Można to też tak, z-, można zrobić to prze-, poprzez S M S a. Podajemy swój numer telefonu, przesyłamy kod. Albo najłatwiejszy sposób, czyli przez e-maila. Mm, tam podajemy swojego e-maila, przyjdzie nam na e-maila kod i po prostu ten kod trzeba wpisać. I to tyle. Już mamy dwa L. Jak film Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subika, bo zbieram tysiąc subów. E, Dzięki bardzo za mm, siedem tysięcy na TikToku. Możecie też wpaść na mojego TikToka, który jest w opisie. I to tyle ode mnie. Siema.